Seems nice enough.
I have gold and I'm ready to spend it.
Hejka, z tej strony Kodi, zapraszam was bardzo serdecznie do kolejnego już dwunastego odcinka z serii Fable trzy.
A lovely look, that is.
E, po ostatnim odcinku, tak, spędziłem trochę czasu e, w grze
Here, you deserve this.
i po prostu sobie pochodziłem, tak, pograłem, e, pokupowałem nieruchomości, tak, między innymi wszystkie sklepy, które znalazłem tutaj w okolicy.
If you need some quick cash, try selling something at the pawnbroker.
Widzicie, ile już łącznie zarobiłem e, na lutni, jest to sześćset trzydzieści pięć tysięcy, ale opłaciło się, tak.
You have been so good lately. I bought you a little present, dear.
To jest nasza nowa żonka. Po prostu chodzi o to, że mogę teraz zarabiać, tak, mm, co pięć minut
Dee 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 dee. You say we take this relationship to the next level.
We're owned by a real adventurer, so you know our goods are good.
tam mi czterdzieści kilka tysięcy tam ma wpływać co pięć minut gry, także jest w miarę okej, jeśli chcemy ocalić wszystkich pod koniec gry. Dziś, tak jak obiecałem wam w poprzednim odcinku, zajmiemy się misją z trzema magami. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Czy ja miałem coś jeszcze powiedzieć? Zrobić? Kupiłem wszystkie nieruchomości, jakie znalazłem w Bowerstone na rynku. I wszystkie, które znalazłem w Bridgewall. To jest nasz domek rodzinny. Ale idziemy dalej. Na razie się tym nie przejmujemy, bo tu są magowie.
So, are we all set for tonight?
I've double-checked every bit of it.
I don't believe it! You're a hero! I mean...
Akceptujemy nasze zadanko. Coś się kurczymy. A właśnie, miałem jeszcze opowiedzieć wam o pancerzyku. Kupiłem go oczywiście w zakładzie krawieckim na rynku w Bowerstone.
The hero wakes. Long had he harboured thoughts of vengeance against the evil Baron.
Get on with it!
Philistine. So it was that the hero came to the little village of Lightwater, a pretty hamlet nestling under the brooding battlements of the evil Baron's castle.
Aha. Może coś tu znajdziemy.
Co to? Wzięliśmy sobie steler zagłady. Myślę, że zbroja w miarę pasuje nam tak. Tu nie będę się za bardzo, myślę, rozglądał.
Our hero resolved to talk to the townsfolk and see what he could find out about the missing princess.
You're kidding, right? If the hero starts talking to all the villagers, we'll be here forever.
Well, some...
Excellent. The hero's going to talk to Arturo.
Greetings, stranger. I can see from your good looks and heroic demeanour that you must be on a quest to rescue the princess. I saw her yesterday, carried off by the Baron's evil servants, a troop of hobs. They took her through this gate to the castle on the hill.
What, that's it? No clues to solve or anything?
Well, the hero has to figure out how to get up the hill.
You mean, like, by climbing it?
Hey, no spoilers.
<laughs> Żadnych spoilerów, tak, nie mają nam zamiaru podpowiadać niczego.
The hero decided to investigate the eerie tower on the hill.
Trudno, jakoś sobie poradzę.
It's not very eerie, though, is it? Ben, you did the tower, didn't you?
Yeah, but I thought you said pretty.
What kind of adventure has a pretty tower on a hill?
Be quiet, you two. I'll deal with this.
Co? Nudzi mi się.
Ah, now you...
Spoko, wilczki musimy pozabijać. Skąd oni takie wilczki wzięli? Takie cudowne, tak się fajnie w nie strzela. Trzeba przeładować. Pięknie. Biegną wilczki.
So the hero slew the last of the wolves, which had proven to be a mighty challenge, and far more exciting than rabbits.
Yeah, bit predictable, though.
The novelty of the rabbits wears off a bit when you realise you can't fight them, though, doesn't it?
Does everything have to be about fighting?
Yeah.
Tak, niestety w tej grze tak.
Story is conflict.
Wchodzimy do zamku barona.
Ideally, with not too much story getting in the way.
The hero entered the Baron's factory.
O!
Teddy bears. What are teddy bears doing here?
Aren't they sweet? I put them in. Nice, eh?
Yeah, they are. They are nice. You know what we don't want in the evil Baron's castle? Anything nice.
Shh! Here come the princess and the Baron.
Help! Oh, somebody please help! I've been kidnapped by the evil Baron!
<laughs> Ah, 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 ah. I am the evil Baron, and the princess shall be my wife. And all these bears will, well, they'll do evil stuff, for they are evil teddy bears.
I shall never marry you!
Oh, she's spirited like that.
Evil Teddy Bears. No to jest dobre. Zły.
The wise old man suddenly appeared before the hero.
Skrzyni?
Riddle me ree, cried the old man.
Oh no, not one of your puzzles. They're far too hard. Just let him open the chest.
If all trimps are trumps, and all trumps are trumps, then all trimps are definitely trumps. True or false?
Actually, that's rather easy.
Oh, just give him the sword!
You ruined my puzzle.
Spoko.
Took me ages to work that out, and now he's got the sword far too easily.
Mamy mieczyk.
Should have been much harder.
Mamy jakiś mieczyk. Fajny jest ten mieczyk. Ciekawe, czy możemy go zatrzymać na stałe. Co to jest? Dźwignia. Pociągniemy za nią oczywiście. Czemu byż nie?
Okay, who set up the lever?
I thought you did.
Well, I thought it was Jim's job.
Quick, let's make something up.
Uh, well, how about it releases a cloud of lovely butterflies?
Czemu nikt nie chce mi otworzyć?
Worst game ever. I'm serious.
How about a standard Hollow Man encounter?
Yeah, let's have some bloody action.
Jezu. Spoko. Fajny mieczyk tak poza tym. Co już? <laughs> No mam nadzieję, że nie. Nie chcę, żeby to było zbyt proste. Chcę się przy tym zabawić troszkę. Tak maciupeńkę odrobinę chociaż. O, pierwszy cios dostaliśmy. Uuu, zaczyna się robić ciekawie.
Więc trochę sobie pospamimy magię. I będzie ok. Tornada ognia. Co za słodki widok. No, chodźcie. O, słodkie. Sweetie. Dobra, jeden załatwiony, jeszcze tylko trzech. Dwóch. Jeden. Zero. Yeah. Widzicie, czterdzieści pięć tysięcy prawie nam wpada na kącik.
Hollow men vanquished, the hero ventured on.
Oczywiście, że dalej idę. A co mam robić? Stać w miejscu? Stagnacja to najgorsza rzecz, jaka może tylko się wydarzyć.
Foolish hero! Your pursuit ends here, for you will be devoured by the killer monsters of this ravine.
Ha, Hobbesy? Czyżby to były one? Złowrogie straże pana barona. <laughs> A to ci dobre. Znowu mi jakiś na zawał dednie. A to co? Lampka? <laughs> A to dobre. Kto to tu umieści? Jestem ciekawy.
And the killer monsters are... chickens? A chicken?
Yes, I thought it was time to put in something cute, but also to make us think about our relationship with food and that.
Bloody hell, Ben, you... <sighs> Wait, let me fix it. There. This is no ordinary chicken. It's a fire-breathing demon chicken.
<laughs> Demoniczne kurczaki, Jezu. Ci goście mnie rozwalają.
Well, I thought the hero was done for that time.
A w dodatku po jednym strzale one padają. Ale troszkę ich tu jest.
That could lead to a nasty infection. That was just gross. I kind of feel bad for him.
Zabójcze kurczaki, chodźcie tutaj.
Come on, stalwart hero, you can't let that work like that.
No dalej. Nie mam zamiaru na was czasu tracić.
Maybe don't kill them quite so quickly, it's boring to watch.
Mm, kurczaki żrą kurczaki z Kentucky.
I always root for the underdog. Or a chicken, as it were.
Dobra. Czar, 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 magia, magia. No, czekajcie.
Why do you guys always want to put chickens in everything? Weird.
Sięgnie któregoś? Chyba nie.
Hero best tonight.
Sięgło jednego. Dobra. Tu wszystkie już wybite. Zostały nam tylko kilka.
This is murder most foul. <laughs> Oh, come on, guys, that was solid.
F trzy? O, mamy pomocników. Mój kurczak.
And so the mighty hero triumphed over the fire-breathing demonic, um, chickens of doom! Anyway, on he ran, seeking a way out of these dark and gloomy caverns.
Jezu.
The hero emerged into the light to find the evil Baron at bay.
Ich twarze wysokie, wielkie są.
Help me, hero! You're my only hope!
I, the Baron, shall tolerate your meddling no longer. My elite Hob Guard will take care of you. They hunger for human flesh.
Hobbesy? Nie żartuj. O, czerwone, pane. Pane, co ty przesadzasz? Czerwone hobbesy nie może być. Najsilniejsze z hobbesów.
Puny maggot!
Są moje! Ja was zabiję.
This cannot be!
Co?
I should have paid for better elite guard.
Tak, powinieneś im więcej smrodu dać. Ze swojego szamba. Hmm? Serce nam bije. Dobra, F dwa. Selerka sobie demonicznego zjedliśmy.
These hobs are no match for a hero like you. I almost feel sorry for little blighters. Be a sport and let them kill you.
No ile ich jeszcze będzie się tu respić? Dobra, pomoc. Co ja się będę tutaj szarpał z nimi. Dobra. Jest okej. Żeby się tylko nie zrespił.
Another hob down! Damn you, hero!
A jednak się zrespił.
Damn you!
Pan Herr General Hobbes. Hmm. Się zrespi, zrespi się, nie zrespił się, nie zrespił się. I o tak ostateczny. Przynajmniej trochę pieczęci zbierzemy za tą misję. Misję, która jest dosyć śmieszna.
I should have paid for better elite guards.
O, Mak! <laughs> Pan zawał! Od razu mi się przypomniał, gdy tylko Hobbesy zobaczyłem. To mają być.
That Hob King! Blast you!
I miksturka.
No match for my hob guard. You be mad.
Spowolnienie czasu.
These hobs are no match for the hero
Trochę korzystajmy z miksturek, skoro mamy już ja, nie?
I almost feel sorry for the blighters.
Dobra, skończyło nam się. Ty chcesz we mnie strzelić? Chyba jesteś głupi.
Another hob down! Damn you, hero! Damn you!
Wow!
Again! Hit him again, my minion! No! Surely you
Czy mi się wydaje, czy ten baron cały leży na ziemi? Uuu. Nie sięgłem.
stop that hob!
Szmaciarza.
Just let him kill you, damn it!
Koniec. Gin szmato. Czerwona. Glisto.
The Baron's elite guards lay at the hero's feet.
I challenge personal combat, hero.
Nothing now stood between him and the evil Baron.
But know that I am immune to all weapons save one, a magic sword.
Zakończenie.
That is the bane of my existence, which there is no way you could possibly have.
No chyba mam. To jest ten mieczyk.
The sword! The Bane Sword! It cannot be! No! I am slain! Ah!
O Jezu.
What kind of rubbish game lets you kill the villain in one blow?
Well, you gave the hero that Baron's Bane sword.
Yeah, but it wasn't supposed to be so easy to get.
Oh, give it a rest, will you please? Come on, back to the game.
To jest dla nich gra.
Hero, thank you for saving me.
Eee, co to było?
How can I ever repay you?
Niczym.
I can think of something. <laughs>
<laughs> Yeah, the hero kisses the princess.
But only because she wants him to, being a strong, self-confident woman who chooses her own destiny.
Pff, jeszcze czego będę całował metal.
I did not see that coming.
What a great ending! This hero has no time for petty human emotion. Nothing matters but the glory of battle.
I think the hero loves her, but faced with a dangerous and uncertain future, he made the noblest choice to protect the princess from it.
Oh, come on, don't ruin it.
I'm with Ben. While initially hurt and confused, the princess grew to realize that the hero had acted selflessly, and her love grew stronger than ever.
Fine, she can think that, but the truth is much more sinister.
Dobra. Wykonaliśmy tego questa. <laughs> Nie mogę się nie powstrzymać przed tym, żeby powiedzieć, że to jest po prostu śmieszne.
Great work, my friend. You are fantastic!
You have to be the best hero of all time. I'm going to have my bard stroke sorcerer compose a song about you.
<laughs> Whatever.
We bestow upon you the title of Honorary Master of Dungeons!
Wow, kula magika, udało ci się przetrwać grę i powrócić do prawdziwego świata. Ale czy to była tylko gra? I co jest prawdziwy? Co to jest prawdziwy świat? Może baśń się nie skończyła? Może to dopiero początek? Właściwie to jednak się skończyła. <laughs> O Jezu. Można się naśmiać przy nich.
Well, that went well, don't you think?
Zdecydowanie.
Uh-huh, good bit of gaming, that. When's the next session?
Same time next week.
Hang on, where's the orb?
Which orb?
Which orb? How many orbs have we got?
Na drogę władzy idziemy, by kupić pakiet przedsiębiorcy. Tak byśmy mogli ustrajać nasze domki piękne. Hmm, magia nie. To gdzieś po tej stronie musi być. Pakiet złodzieja, kowal, ciasta. Zdecydowanie to musi być chyba gdzieś wcześniej, dużo wcześniej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo pamiętam, że kupowałem kiedyś już ten pakiet, tak.
Barwników nie chcę. Nie chcę ja tego. Ciasta. Kowal. Czy jeszcze wcześniej? Prawie na samym początku naszej drogi do władzy to musi być. Tak, aż dwie pieczęci gildii nas to kosztuje. Strasznie dużo. Mm. Kupować domy już mogliśmy, ale nie mogliśmy ich przyozdabiać. Tak jak nam się to żywnie podobało. Dzięki temu pakietowi, który kosztował nas ledwie dwie pieczęci gildii, możemy kupować, wynajmować domy, tak? Dzięki temu też zarabiać kasę. Kasa jest najważniejsza. Ja no, żartuję. Biała broń. Tu gdzieś był jeszcze taki fajny czar, który pamiętam chciałem kupić, ale... Tak, pchnięcie mocy. O ten czar mi chodziło. Ale po prostu pieczęci mi ostatnio zabrakło. Teraz idziemy i po prostu strzelecką broń sobie. Magia, nie? Strzelectwo? Czy wydać na to wszystkie pieczęcie gildii, które mam prawie jedna mi zostanie. Na własność. Czy to zrobić? Czy tego nie zrobić? Broń biała? Chyba jednak broń palna będzie. Więcej jej używam, tak mi się przynajmniej wydaje, niż broni białej. Dlatego właśnie kupiłem sobie do broni strzeleckiej wzmocnienie. Uch. Nasza broń zmutowała. I jest teraz piękna. Po prostu piękna. Widzimy, niedużo nam do zamku zostało. Trochę się martwię, że tak późno zacząłem dopiero e, rozwijać imperium moje handlowe, no ale trudno, tak się stało. Co się stało, to się nie odstanie. Więc jesteśmy z powrotem w Bowerstone. Idziemy sobie. Gdzie jesteśmy? To jest nasz dom. Tak. Tak, dobrze, to jest nasz dom. Teraz idziemy po prostu na rynek. Nie wiem, gdzie mieliśmy iść.
Chyba, chyba na rynek. Tylko na rynku zawsze mi się strasznie laguje. Ale trudno.
We're owned by a real adventurer, so you know our goods are good.
I chyba na tym dzisiaj zakończymy nasz odcinek, tak? W następnym myślę, że pomiędzy jeszcze tym odcinkiem znów trochę pogram, znów troszkę kasy nabiję, tak? Wiadomo, ona jest ważna. Ehm, ważna nie teraz. Nie to, że chcemy coś kupować, tak? Ale ważne jest na koniec gry, gdy musimy ocalić tyle mieszkańców Albionów, Albionu, ile tylko się da. Tam wiadomo, trzeba podejmować decyzje, ale ja właśnie chcę dotrzymywać w większości przynajmniej obietnic i przez to uratować naszych mieszkańców.
From another dimension.
Ja muszę odebrać prezent. Tak.
You have been so good lately.
I teraz kończę odcinek, żegnam się z wami, do usłyszenia w następnych odcinkach serii Fable. Bye bye.